Niedziela, czyli Dzień Pański, dlatego teraz z rana wybieram się na nabożeństwo. Jadę na spotkanie wspólnoty, której jestem członkiem. Ciasto weselne z wczoraj. Biorę na nabożeństwo, później jest przerwa kawowa, to idealnie siądzie.
Jezus siłą mą, Jezus pieśnią mego życia, Królem wiecznym On, niepojęty w mocy swej, w Nim znalazłem to, czego szukałem do dzisiaj. Sam mi podał dłoń, bym zwyciężał w każdy dzień.
Dzień już w większości zleciał, już mamy siedemnastą mojego czasu. Oglądam sobie teraz wyścig Formuły jeden w Wielkiej Brytanii, Silverstone. Nico Hülkenberg zajmuje trzecie miejsce, taka niespodzianka. No i tak, dzisiaj po nabożeństwie byliśmy z Kamilem na kebabie, później chwilę żeśmy tutaj pochillowali. Nic nie nagrałem i w sumie trochę słabo, bo uznałem, że nie będzie nic ciekawego, ale tak myślę, że do vloga to akurat by pasowało. No ale cóż, błąd nowicjusza. Um, jaki jest teraz plan, co teraz będę robił? Mam trochę bałaganu po wczorajszym weselu, tutaj widać trochę tu, trochę na podłodze. Muszę to rozpakować, przepakować, zgrać materiał, to jest ważne, bo jutro i wyjeżdżam na tygodniowy obóz do Dunajca. Mamy taki chrześcijański wyjazd. Dużo osób z naszej wspólnoty tam będzie. Przez cały tydzień tam będziemy się gościć i będą tam wykłady, które będę nagrywał, dlatego muszę przygotować aparat, baterię, cały materiał z wczorajszego wesela zgrać na komputer, żeby mieć karty do dyspozycji. Także taki jest na ten moment plan na popołudnie.
Ale ostatni sektor już tak w miarę na równi, w miarę dobrze, czyli dogrzane też opony w jego samochodzie. A tutaj już szeroko raz Kochany, no ale to nie jest miejsce, gdzie coś takiego można odwalać na slickach.
Chciał tutaj wziąć lasę w sekcji mając Beckett. Tu musiało się zrobić ciepło, ale wrócił na tor.
Mhm. Jest bardziej mokro niż wcześniej. Tego czarno-zielonego Saubera.
Sędziowie odnotowali tę historię pomiędzy Charlesem Leclerciem a Carlosem Sainzem. Max Verstappen w pogoni za Pierrem Gaslym. Tym razem z kolei Red Bull ożył w rękach i nogach Maxa Verstappena.
I zaskoczył tu Gasly'ego Max Verstappen.
Ale jak niesamowicie przyczaił.
Tematy, które miałem dzisiaj ogarnąć, są ogarnięte, porządek zrobiony, karty poprzegrywane, reszta jutro przed południem, pakowanie i tak dalej.
A teraz na koniec chciałem tylko tak jedno zdanie powiedzieć, że takie dni jak dzisiaj są spoko. Może w filmie tego nie widać, bo nie do końca wszystko nagrałem tak jakby fajnie było nagrać, ale, ale ogólnie myślę, że taki dzień, kiedy jest troszeczkę więcej chillu, trochę odpoczynku jest fajny. Ostatnio w pracy mieliśmy dużo różnych, dużo różnych zadań, zakończenie sezonu i tak dalej. Kolejny tydzień też się mm, zapowiada intensywny, intensywny w bodźce, spotkania z ludźmi i tak dalej, więc to, że mogliśmy sobie dzisiaj z Kamilem trochę i teraz sam podpoczywać i jest spoko. Tym bardziej też chodzi mi o taki odpoczynek od informacji, od tego, że co się dzieje teraz na świecie, w Polsce, granice i tak dalej. Różne tematy teraz się pojawiają, a ja dzisiaj nie włączałem na ten temat nic. E, oglądałem sobie tylko film dokumenty o, film dokumentalny o Wiśle Kraków Cupiała na Canal Plusie. E, pierwszy odcinek, bardzo spoko. Oglądałem sobie skróty meczów z mistrzostw klubowych. Oglądałem sobie wyścig Formuły jeden, ten dzisiejszy. Nico Hülkenberg zdobył pierwsze swoje podium w karierze, więc spoko. Takie dni są potrzebne i na filmie tego nie było widać, ale, ale był fajny. Jutro się pewnie będzie więcej działo, więc zapraszam na jutrzejszy film. Cześć.